Pionierzy muzyki elektronicznej Depeche Mode wznowili swoją trasę koncertową po Europie. Wcześniej występy zostały wstrzymane, ponieważ wokalista Dave Gahan musiał przejść operację usunięcia nowotworu. Zabieg zakończył się pełnym sukcesem. Dowodem tego był sam koncert i żywiołowe reakcje fanów na wyczyny ich idoli.
Das ist total geil einfach.
To wspaniałe, po prostu wspaniałe.
Adrenalin pur.
Kiedy tłum zaczyna szaleć, jest naprawdę cudownie.
Wenn die ganzen Massen beben. Das ist total geil.
Wcześniej miłośnicy zespołu przeżyli chwilę grozy. Z powodu choroby wokalisty 9 koncertów zostało odwołanych. Niektóre odbędą się w przeciągu najbliższego miesiąca, jednak część została przesunięta na bliżej nieokreśloną przyszłość. Grupa powstała w 1980 roku w Wielkiej Brytanii. Nazwa Depeche Mode wzięła się z inspiracji francuskim magazynem mody. Podczas swojej kariery grupa nagrała 12 płyt i zyskała sobie wielu oddanych fanów na całym świecie.